I guess we're doing this.
Bell, listen to me. I need you to remember. Think back to our time in Vietnam, one more time. We need to finish what we started. We had a job to do.
Sława SSSR, towarzyszy! O ty lewaku? O ty kurwa gno. Dobra, ja walczę za komunizm, dawaj. Kozaku, walimy się na dziurę. W tej chwili. Obronię kurwa Stalina własnymi rękami. <laughs> Dosłownie. Nie wiem dlaczego, ale po prostu mam ochotę szerzyć światową rewolucję i zjednoczoną, że ja czekam na Sowietów, bo ja nie jestem komuchem, nie? Lewakiem i ja nie mogę się doczekać, jak będę grał komuchem. No nie, ja tylko w lewo biegnę, nie? <laughs> Moi drodzy, głosujcie na lewicę. Podatek progresywny będzie dobrym wyborem. Akurat. Sowiecki! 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 Żelepa! Towarzysz! Żelepa! Dobry! Nikt nie zaopiekuje się polskimi kresami tak jak Armia Czerwona, nie?
Brata bo katorga lubila, brata go ci pisma beregla.
Armii Czerwonej. Statki dobrze robują. Błyskawica, ORP Błyskawica, понимаешь?
Brata go katorga lubila, brata go ci pisma beregla.
On zabił Bismarcka. <laughs> Komuch, komuch, komuch. Ale kusi mnie, żeby pierdolnąć Swobodnych.
Oj, ty pieśnia, pieśniczka dziewiczna, ty leci za jasnym słońcem śled i bajcu na dalnym pograniczni od Katiuszy Piery.
Swatila na wieki wielika. Da здравствует созданы
He's coming too.
Bell?
11 dla 00, stój kurwa grubasie, na ziemię, na ziemię, schowaj tą fałdę kurwa, na ziemię.